Cześć, ja nazywam się Lanberry i dzisiaj zagramy w ELLE Music Game. Mam 20 haseł i tylko 10 sekund na każdą odpowiedź, ale nie mogę się doczekać. Dotyk. Dotyk to mi się kojarzy z jedną piosenką z lat 90., mianowicie z naszą diwą, czyli z Edytą Górniak i piosenką Zakląłeś mnie w dotyk, zmieniłeś mnie w dotyk, by strącić mnie w noc, chyba w noc, bezsenną, zimną noc. To jest piosenka Waniliowe z mojego repertuaru i tam jest taka linijka zostanie po nas szept, jeśli to ostatni dzień i tak dalej, i tak dalej. Refren leci potem. Waniliowe. No to polecimy klasykiem w takim razie. Małe tęsknoty, krótkie tęsknoty, znaczące prawie tyle, co nic. Krystyna Prońko. Ocean, ocean, ocean. Jeśli może być po angielsku, no to pierwsze, które mi się narzuca, to jest Ocean Eyes. Billie Eilish, Ocean Eyes. Do łezki łezka, aż będzie niebieska. To chyba była Maryla Rodowicz, ale nie jestem pewna. No i łezka zamiast łzy dużej jednej. Płomień. Płomień, płomień, płomień. Może być czasownik? Od płomień płonę? A wszędzie wiszą lustra! Natalia Szelder. O matko, była taka piosenka. Dziewczyno, jak wino, uderzasz do głowy. Nie, to był chyba Sydney Pollack, ale nie jestem pewna, chyba tak. I love you, my friend, albo coś takiego, nie pamiętam, ale to oczywiście Spice Girls, czyli wycieczka do lat 90. Najlepsza wycieczka. O! Każde pokolenie ma własny czas, każde pokolenie. I nie pamiętam, co tam dalej było, bardzo przepraszam, Grzesiu. Oczywiście kombi i pokolenie. Piosenka. O, tutaj jest, przychodzą mi do głowy dwa tytuły.
Piosenka jest dobra na wszystko. Nie pamiętam autora tej piosenki, ale też oczywiście przychodzą mi do głowy nasze stare piosenki, czyli mój duet z Bovską. Nucę stare piosenki, tylko tyle trzeba mi. Pewnie kiedyś mi minie, może zatęsknię. Stare piosenki. Dzień, wspomnienie lata. Może być Anna Jantar, ale przypomniało mi się, że oczywiście też z mojego ostatniego singla Dzięki, że jesteś, wspomnienia nielimitowane. Dużo tych wspomnień. Piękny, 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 piękny. O, w życiu piękne są tylko chwile. Tak, zespół Dżem. Zawsze, zawsze. Zawsze tam, gdzie ty. Yeah. Lady Pank. Zawsze tam, gdzie ty. Jedyne, co mi się przypomina, no to jakaś angielska piosenka znowu, ale to... You are the reason, you are the reason I wake up every day. Celine Dion, to jest taka mało znana piosenka Celine Dion, ale Reason, ładniej brzmi Reason niż powód. Jeśli znacie jakąś piosenkę z powodem, no to piszcie w komentarzach, bo ja nie kojarzę. Może naucz mnie, naucz mnie od nowa Sarsa? Naucz mnie? Czy to też może być? Naucz mnie. Jedyna. Ostatnio mieliśmy taki jedyny mój, to zaledwie kilka dni, a ja nie mieszczę łez, zagryzam wargi. Mieliśmy przeróbkę do serialu Rojst, piosenki zespołu Hey, List. I tam Jan zamienił jedyna, znaczy jedyny na jedyna, więc. O! Kolorowe sny, kiedy ja dotykam ciebie. Zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie. Ej, o! Tak wiruje cały świat. Nie wiem, dlaczego ja to znam na pamięć, ale no dzieciństwo. Just Five, kolorowe sny.
Rzeka. Rzeka to też jest takie słowo do piosenki ciężkie, bo ma ż. Ale że. A, zdążyłam czy nie zdążyłam? Och. Ale przyszło mi do głowy, to była chyba Beata Kozidrak. Rzeka. To był film W pustyni i w puszczy. To rzeki wspomnień albo ta, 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 rzeki, coś z rzeką było. Rzeka marzeń to była. No ale za późno. Albo gdybyś. Może. Była taka piosenka, czy to była Grażyna Łobaszewska? Gdybyś, ta, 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 ta. Albo może być Lanberry. A gdyby tak. Tak. To była piosenka od zaraz, ale myślę, że gdybyś... To jest Grażyna Łobaszewska chyba. Tak, gdybyś. Gdybyś... Ta, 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 ta. No. Powiem Wam, że nie spodziewałam się takiego wyniku, bo było sporo trudnych haseł, także nie jest źle. Fajne jest to, że można się ratować językiem angielskim, kiedy trzeba, no bo wiadomo, że znamy trochę tych piosenek też po angielsku. Dajcie znać w komentarzach, co Was zaskoczyło. Czy znacie te piosenki, które Wam zaśpiewałam, a może macie jakieś fajniejsze propozycje do tych słów, także koniecznie dajcie znać. Dzięki Elle za super muzyczną zabawę. Ja zawsze jestem na tak, jeśli chodzi o muzyczne gry, więc mogłabym tu siedzieć i siedzieć i śpiewać i wymyślać. Zapraszam Was bardzo gorąco na moje koncerty, które ruszają już niebawem, ponieważ no, zbliża się sezon plenerowy. Obczajcie też mój najnowszy singiel, Co ja robię tu. No i do zobaczenia gdzieś na koncertowym szlaku.